Cześć, zapraszam Was dzisiaj na kolejny projekt denko. Nie ma kosmetyków wiele, ale postanowiłam sobie, że będę robić denka częściej i trochę mniejsze. Coś mi się tu, słuchajcie, ja mam dziś tak zły dzień do nagrywania, że to jest szok. Pomijam kwestię, że się trochę spieszę, to po prostu nic mi nie idzie. Dobrze, zacznijmy od włosów po raz kolejny. Batiste. Skończył mi się, nie mam w tej chwili żadnego suchego szamponu, chyba mam jakąś resztkę z Biedronki, ale w Avonie jest teraz nowy suchy szampon i na niego czekam. Chyba że się nie doczekam, to kupię znowu Batiste, może w trochę mniejszej wersji. To jest Heavenly Volume, lubię go jeszcze bardziej niż ten X X L. Mam wrażenie, że łatwiej się wyczesuje, nadaje jeszcze więcej objętości, więc serdecznie Wam go polecam. Dwie maseczki z firmy Glam Glow, glam glow mood kropka com dokładnie. Pierwsza to jest Hello Sexy i to jest, oh, nie jest tu napisane, ale jest to ta maska, która jest skierowana pod oczy. Tutaj w środku e, są dwadzieścia cztery takie malutkie e, opakowania, m, takie malutkie miseczki. To wygląda trochę jak takie e, miseczki na mm, tabletki, na przykład na witaminę C. One, ich jest dwadzieścia cztery i producent sugeruje, że masz nałożyć jedną pod każde oko, czyli teoretycznie na dwanaście użyć, natomiast u mnie to jest spokojnie jedna starczała pod jedno i pod drugie oko. E, to jest bardzo mocna maska i ona nie jest specjalnie polecana dla bardzo młodych osób bez oznaków, bez oznak starzenia się, natomiast ona jest świetna, jeżeli chodzi o reduko-, takie szybkie redukowanie, e, zasinienia, naciąganie bardzo mocne skóry, bardzo mocne naprężanie skóry, wygładzenie. To jest taka e, świetna maska przed imprezą albo kiedy mamy naprawdę ciężki okres i nasze oczy wyglądają bardzo źle. Natomiast jeżeli jesteście młodymi osobami, ja bym nie polecała jej bardzo często używać, dlatego że ona bardzo piecze w pierwszym momencie, jest specyficzna, napina mocno skórę. E, koszt sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeszcze zostało mi ich, no, z dwie, trzy, bo mówię, ja ich używam od wielkiego wyjścia. Em, jeżeli będą w większej promocji, to myślę, że się w nią zaopatrzę. Jest też teraz nowa w ogóle maska Glam Glow, ta chyba pomarańczowa, rozświetlająca, jeszcze jej, e, nie miałam. D-, z kole-, zużyłam kolejne opakowanie czarnej Glam Glow. Em, nie wiem, czy do niej wrócę, bo w tej chwili używam tej z Sephory za pięćdziesiąt pięć złotych. Film, link do filmu powin-, powinien być na dole. Em, natomiast ona była naprawdę fajna i naprawdę po zmyciu tej maski jest efekt wow. E, jeżeli używacie jej pierwszy raz, też się nie zdziwcie, że ona piekielnie piecze w twarz. Natomiast da się to przeżyć i pamiętam, że, em, no, tak sceptycznie podchodziłam, ale po pierwszym użyciu powiedziałam wow, naprawdę skóra była i, i taka złuszczona, i taka jakby napompowana i czysta i o, no naprawdę niedoskonałości były zlikwidowane, zmniejszone w dużym stopniu, więc była naprawdę ciekawa. E, dalej, jeżeli chodzi o pielęgnację, to jest akurat krem New Hydra Advance z Avonu S P F piętnaście. Jak widzicie, praktycznie całkowicie go zużyłam. Tu już jest odrobina, nie do wygrzebania. Bardzo żałuję, że w tej chwili go nie ma w ofercie. Mam nadzieję, że niedługo wróci, bo był to mój ulubiony krem nawilżający ostatnich miesięcy. Bardzo lekki, bardzo mocno nawilżający, bardzo przyjemnie się na nim makijaż utrzymywał, bardzo szybko się wchłaniał, nie był lepki, ale jednocześnie na tyle nawilżał, że tak naprawdę było widać wygładzenie nawet zmarszczek mimicznych. Kolejny krem, który zużyłam, to był krem pod oczy z S P F-em trzydzieści, e, kupiony w T K Maxxie, firma Christian Breton. Można często tamtą, tą markę dostać, chyba też jest dostępna z tego co kojarzę w, w Douglasie. Kupiłam go ze względu głównie na ten filtr U V trzydzieści, czasem też używałam z innym jeszcze kremem mocniej pielęgnującym pod oczy, ale był bardzo fajny, bardzo lekki, ma ciekawe opakowanie z pompką, więc naprawdę myślę, że warto um, używać, jeżeli chcecie wysokiej ochrony typowo pod oczami. Mgiełka odświeżająca do twarzy z Inglota, ta była w wersji nawilżającej różowa. Bardzo fajny produkt, niestety pojemność minimalna pięćdziesiąt mililitrów, bardzo szybko się kończy. Ładnie pachniała, to jest coś takiego trochę jak Fix Plus z Maca, um, który tak scala makijaż, odświeża, nawilża. Można tę mgiełkę nałożyć przed makijażem, można nałożyć po makijażu, można nią pędzel zmoczyć, gąbkę zmoczyć. Także ma wiele zastosowań. Niestety jest bardzo mała pojemność, nie wiem, czy są większe, wydaje mi się, że nie. Um, no więc dość drogo wychodzi, ta była właśnie do skóry y, suchej i normalnej. Ale naprawdę warto wypróbować, jeżeli lubicie tego typu preparaty. No właśnie, a propos, e, nie wiem czemu tu wylądował mój <laughs> spray z Avonu i to nie ten co miał, bo tu jeszcze jest pół, e, a w drugim nie było już prawie nic, więc pomyliłam. A obok stoi jeden, który mam nowy i jeszcze jeden zamówiłam. To chyba o czymś świadczy, albo o tym, że, e, że nie wiem, cierpię na jakieś zbieractwo, albo na nie wiem co. W każdym razie bardzo często używam tego produktu właściwie na co dzień, um, oczywiście zamiennie z innymi sprayami. Obiecuję, nagram w końcu film o sprayach i mgiełkach do twarzy. Lekko utrwala makijaż, ale pięknie go scala, za to mocno wygładza buzię, nadaje jej takiego lekkiego nawet połysku i nawilżenia. Nie zapycha przynajmniej mnie, nic mnie nie wysypuje, nie wysusza, także jest naprawdę bardzo fajny. Ma, z tego co pamiętam, ma dość dobre w ogóle opinie, więc warto go wypróbować, a on czasem potrafi grosze kosztować, dosłownie z trzynaście złotych. Dalej z Avonu Caribbean Escape, to jest Caribbean Escape, to był luksusowy eliksir do kąpieli z pyłem z pereł. Pięknie pachniał, pienił się. Co więcej. E, jeszcze dwie rzeczy z Avonu i przejdziemy na inne marki. Ehm, krem taki z New Clinical do mycia buzi. On był ciekawy, bo on miał bardzo fajną konsystencję, bardzo ładnie zmywał twarz. Makijaż również, co mnie zdziwiło, bo przeważnie takie Um, takie produkty niekoniecznie dobrze radzą sobie z makijażem, natomiast ten radził sobie bardzo dobrze. Tutaj jest napisane, że on jest do cery tłustej i mieszanej. No nie wiem, czy jest do tłustej i mieszanej, natomiast na mojej cerze naprawdę bardzo dobrze się e, spisywał i serdecznie Wam go polecam, bo jest naprawdę e, godny polecenia. Ma duże opakowanie, sto pięćdziesiąt mililitrów i bardzo przyjemne w użytkowaniu. I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o Avon, to drugi krem, to jest Anew, e, tak, Anew Reversalist e, na dzień. Też już praktycznie całkowicie wydłubany. Bardzo lubię serię Anew Reversalist, tak samo jak lubię Clinical i e, lubię właśnie tą Hydra Advance i Nutri Advance też bardzo lubię. Teraz będzie z Nutri Advance krem e, pod oczy, więc nie mogę się go już doczekać. Bardzo dobry, bardzo dobrze nawilżający krem. Właściwie porównałabym go z serią tą e, Anew Hydra Advance, jeżeli chodzi o działanie. Zostało mi do pokazania jeszcze kilka innych drobnych produktów. E, pierwszy to jest taki no, dość dziwny e, olejek, bym to nazwała, e, który dostałam w Glossy Boxie. To jest San, Sanse, firma, napiszę Wam na dole, Czokolat, e, Czokolaterapia Bioshock Hydrante. To były trzy mililitry, tylko dostaliśmy dwie, dwa takie opakowania. Bardzo dziwny produkt, dlatego że w dotyku jak olejek, a na skórze jakby w odczuciu jak woda. Nie zostawiał tłustej powłoki, a właśnie jakby efekt był taki, jakbym nałożyła normalny olejek. Śmiało moim zdaniem można go było nakładać też pod makijaż i pod krem. E, powiem Wam, że jestem, mam jeszcze tą drugą trzy mililitrową e, próbeczkę, czy fiolkę raczej, bo on w takich małych fiolkach jest. Jestem bardzo zainteresowana i poszukam sobie opinii i poszukam sobie, co o tej firmie piszą w sieci dziewczyny. Dajcie znać, czy Wy tą markę znacie. E, skończył mi się w końcu puder pod oczy. Ten to jest E L F High Definition Under Eye Setting Powder. Z tego co pamiętam, był test na kanale. Przyjemny puder mm, typu H D, czyli typu krzemionki, taki wygładzający pod oczy. Natomiast on zawierał bardzo duże drobinki brokatu, które nawet mi wyglądały tak sobie, jak dla mnie wyglądały tak sobie, gdzie ja już patrzę, bo coś miałam wrażenie, że mi się skleja oko. Gdzie ja już nie mam nic przeciwko brokatowi, natomiast one wyglądały trochę um, zbyt oczywiście nawet jak dla mnie. Natomiast e, teraz wyszła nowa wersja, która ponoć jest drobinek pozbawiona, więc warto spojrzeć. E, dalej Inglot Perfect Length, Length, Length and Define Mascara, czyli maskara też chyba, której test był, taka z grzebykiem. Ona była fajna, jeżeli chodziło o bardzo bliskie dojście właśnie do linii rzęs, jeżeli na przykład rysujecie kreskę czarnym, czarnym eyelinerem, jesteście blondynkami, macie jasne rzęsy i wtedy jest takie wrażenie, że macie jakby milimetr przerwy między linią e, tego eyelinera a rzęsami, bo nie jesteście w stanie normalną szczotką dojść, to ten to rozwiązywał, troszeczkę się osypywał już pod koniec e, i bardzo szybko wysechł, co mnie trochę e, smuci.
Dalej coś takiego tu mam. Robiłam porządki po prostu w szafie, ale tego nie używałam zbyt długo. To była Elbiotica Aktywne Serum do rzęs. To już mam naprawdę, o Jezu, nie wiem jak długo. Um, Wyście mnie chyba nastraszyły, że po tym rzęsy wrastają czy coś. Ja już nawet nie pamiętam. Ja nawet nie pamiętam, czy ja to kupiłam, czy ja to dostałam w paczce jakiejś. Natomiast to było aktywne serum na dzień z kreatyną, odbudowuje i pobudza rzęsy oraz brwi. Właśnie później przystosowałam to trochę do brwi i na końcu to porzuciłam, bo w ogóle nie widziałam żadnych specjalnych efektów. E, dwa tusze z Clinique'a. Jeden to jest Bottom Eyelash Mascara, czyli tusz do dolnych rzęs, który, wow, prawie mi spadł drugi, który ma taką maciupką szczotunię i on jest świetny, jeżeli macie bardzo delikatne do, dolne rzęsy. On jest wodooporny, nie wodoodporny, tylko wodooporny, przez co bardzo jest ciężko go usunąć, ciężko jest zmyć, więc duży plus. E, fajne jest, jeżeli macie ogólnie bardzo delikatne rzęsy, nawet górne, to wtedy też może się przydać do tuszowania nawet górnych rzęs. Ja go kupuję w outlecie za jakieś trzydzieści kilka złotych. E, jak będzie, to pewnie kupię prędzej czy później, głównie ze względu na to, że on się nie osypuje. Powiem Wam, że teraz um, od kilku, od jakiegoś czasu używam tej maskary Too Faced Better Than Sex. Ona jest genialna, ona jest naprawdę genialna, ale to, jak ona się osypuje, to jest karygodne. Ja nie miałam tuszu, który by się tak osypywał. Jeżeli ja na nią nie nałożę tego um, top coatu z Kiko, to po prostu wyglądam jak panda na górnej i na dolnej powiece. Clinique High Impact Mascara. Często w Douglasie są takie akcje, zostaw swoją maskarę, weź tą. Bardzo dobry tusz do rzęs, miałyście rację, naprawdę on jest świetny. On też w, w miarę używania, kiedy się robi trochę bardziej suchy, jest jeszcze fajniejszy, jest bardzo czarny, nie uczula, nie osypuje się, bardzo ładnie wydłuża rzęsy, pogrubia, no daje spektakularny efekt. Wygrzebałam to opakowanie, nie wiem czemu je miałam w szafie, bardzo fajne. No i jeszcze coś takiego, czyli Kobo Professional Mody, Modeling Illuminator with Tens Up. E, też chyba robiłam test, albo przynajmniej polecałam. Później pisałeś mi, pisałyście mi, że coś się stało, że on zaczął kolory zmieniać, że była inna seria, że była ciemniejsza, już nie tak rozjaśniająca. Nie wiem, co się dzieje i co jest na rzeczy, wy mi dajcie znać. Natomiast jeżeli szukacie dobrego korektora typowo do rozjaśniania, czyli do nakładania na środek twarzy, gdzieś na boki żuchwy, tu pod oko, w, w te części przy skrzydełkach nosa, to polecam. Pod oczy dobry, ale trochę może być za suchy, za ciężki i podkreślać pod koniec dnia linie mimiczne. Tak, to wszystko, jeżeli chodzi o denko to. I niedługo na pewno pojawi się kolejne. Także trzymajcie za mnie kciuki, żebym dobrze mi z tymi denkami szło. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcji, o komentarzach i napiszcie mi, czy znacie te produkty, może macie jakieś doświadczenie, jakieś zdanie, coś mi chcecie napisać. Do następnego razu. Buziaki.